Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Kochani, kolejny wieczór naszego życia, który zawsze zapowiada poranek. Słowo Boże jest poranne. Przeprowadzi nas przez tę noc i poprowadzi w nowy dzień. Przygotujmy się do przyjęcia tego słowa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty Boże, przyjdź, zstąp na nas, wypełnij nasze serca swoim światłem, rozprosz wszelkie młe noce, wypełnij nasze lampy czuwania oliwą swojej miłości i mądrości. Otwórz nas na Twoje słowo. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział swoim uczniom tę przypowieść. Podobne będzie Królestwo Niebieskie do dziesięciu panien, które wzięły swoje lampy i wyszły na spotkanie Pana Młodego. Pięć z nich było nierozsądnych, a pięć roztropnych. Nierozsądne wzięły lampy, ale nie wzięły z sobą oliwy. Roztropne zaś razem z lampami zabrały również oliwę w swoich naczyniach. Gdy się Pan młody opóźniał, senność ogarnęła wszystkie i posnęły. Lecz o północy rozległo się wołanie. Oto Pan młody idzie. Wyjdźcie mu na spotkanie. Wtedy powstały wszystkie owe panny i opatrzyły swe lampy. A nierozsądne rzekły do roztropnych: użyczcie nam swej oliwy, bo nasze lampy gasną. Odpowiedziały roztropne: mogłoby i nam, i wam nie wystarczyć. Idźcie raczej do sprzedających i kupcie sobie. Gdy one szły kupić, nadszedł Pan młody. Te, które były gotowe, weszły z nim na ucztę weselną i drzwi zamknięto. Nadchodzą w końcu i pozostałe panny, prosząc: Panie, Panie, otwórz nam. Lecz on odpowiedział: Zaprawdę powiadam wam, nie znam was.
Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny. Rozpocznę od pewnej obserwacji. Przecież niedawno temu miałem okazję dzielić się z wami we wprowadzeniu do Słowa na jutro tym samym świętym tekstem z Ewangelii Mateusza. I to było dla mnie pierwsze wezwanie i zaproszenie. Dlaczego, Jezu, wracasz ze mną do tego świętego tekstu? To, co ważne, trzeba powtarzać, przypominać sobie. A jednocześnie ten święty tekst mówi mi, że słowo jest zawsze nowe. I chciałbym podzielić się z wami tym, co nowe dla mnie dzisiaj, kiedy czytam to słowo. Uświadomiłem sobie, że jest to część tak zwanej mowy eschatologicznej Jezusa. Jesteśmy w dwudziestym piątym rozdziale Ewangelii Mateusza. Od dwudziestego trzeciego rozdziału Jezus w mowie najdłuższej z czterech ewangelistów ciągle mówi o czasach ostatecznych. Ale czym są czasy ostateczne? Bardzo często mówimy, nadejdą czasy ostateczne, albo pytamy, kiedy nadejdą czasy ostateczne? Drodzy, trzeba byśmy pamiętali, jako ochrzczeni, jako wierzący, że czasy ostateczne już nadeszły. One trwają. My żyjemy w czasach ostatecznych. Jak to? Kto to powiedział? Gdzie to można przeczytać? Skąd ta pewność? Jakbym się zachowywał jako prorok, który zapowiada czasy przyszłe. Nie. To Jezus nam powiedział, że żyjemy w czasach ostatecznych. Tyle tylko, że my, bardzo zajęci naszym życiem, ciągle o tym zapominamy. Czasy ostateczne rozpoczęły się z chwilą Jego zmartwychwstania. Jezus zmartwychwstały to Jezus, który jest. On się nie wyprowadził z tej ziemi i On ciągle do nas przychodzi. Otóż krótko wcześniej, gdybyśmy zaglądnęli do stronicy wcześniejszej, przeczytamy, jak Mateusz kilkakrotnie, cytując Jezusa, Mówi, Syn Człowieka przychodzi. Jest takie słowo, które się powtarza. Erchetai, erchetai, erchetai. Przychodzi, przychodzi, przychodzi. Owszem, kiedyś przyjdzie raz ostatni, ale On przychodzi. W dzisiejszym naszym świętym tekście jest pewien szczegół do zauważenia. W lekcjonarzu y, został przetłumaczony werset w taki oto sposób. Oto Pan młody idzie, a wcześniej, że zwleka, że się spóźnia, czyli że go nie było, a teraz jest. Ale w tekście świętym zapisane jest dosłownie: oto Pan młody, oto Pan. Wstajesz rano i możesz powiedzieć: oto Pan. Pan młody, czyli mój oblubieniec. Idziesz do pracy, możesz powiedzieć: oto Pan, oto On jest tutaj. Idziesz na modlitwę, mówisz: oto Pan. Idziesz na spotkanie z kimś drugim, oto Pan. On jest. On nieustannie przychodzi. Przychodzi do nas w swoim słowie. Otwierasz Biblię, czytasz słowo, On przychodzi. Przychodzi w Eucharystii, przychodzi w sakramentach, przychodzi w wydarzeniach, które się dzieją. Żadne z tych wydarzeń, w których uczestniczymy, ono, one nie wymykają mu się z rąk. On nieustannie przychodzi. A to oznacza, że mamy zapytać siebie, jak ja ten czas, można by powiedzieć, czas najwyższy, przeżywam. To bardzo ważne. Ewangelia, tak ją usłyszałem tym razem, pyta mnie, jak ty przeżywasz ten czas, w którym On przychodzi? Jak przeżywasz czasy ostateczne? Kiedyś przyjdzie raz ostatni i drzwi zostaną zamknięte. To znaczy, że drzwi są otwarte. On otworzył drzwi, drzwi życia. Otworzył drzwi dla ciebie, drzwi swojego serca, drzwi miłosierdzia, jak mówi o tym w Biblii, a potem przypominał nam o tym także przez Faustynę. Drzwi miłosierdzia są szeroko otwarte. Otwarte są drzwi Jego łaski. Otwarte są drzwi Jego obecności, Jego pomocy. Jak ja ten czas przeżywam? Oto Pan przychodzi.
Otóż chciałbym zwrócić uwagę na to, że czas można przeżywać na dwojaki sposób. I święty tekst mocno wydobywa to poprzez zastosowane kontrasty. Te kontrasty, te przeciwstawienia pomogą nam stanąć przed lustrem słowa i zapytać, w jaki sposób ja te czasy ostateczne przeżywam. Przede wszystkim są to czasy oblubieńca, to czas miłości, to najważniejsza definicja czasu. Kiedyś kardynał Wyszyński, sługa Boży, powiedział: ludzie mówią, czas to pieniądz. A ja chcę powiedzieć, czas to miłość. Żyjemy w czasie miłości. Co to za czas? Czas, w którym mogę nieustannie przyjmować Jego miłość, przyjmować Jego obecność, przyjmować Jego mił- miłosierdzie. Ale to także czas, w którym mam dawać, dawać siebie, dawać miłość, dawać mój czas, dawać moje talenty, dawać moje zdolności. Wtedy czas się wypełnia. Nie można piękniej przeżyć czasu, jak właśnie dając. A więc żyjemy w czasie miłości, w czasie Jego przychodzenia. A jednak mogę ten czas przeżywać na dwa sposoby. Chciałbym zwrócić uwagę na takich pięć kontrastów, które wydobyłem w tekście. Po pierwsze, można ten czas przeżywać jak sen i można przeżywać jak czuwanie. Można ten czas przeżywać sennie, ciągle zasypiając. Tutaj sen może oznaczać lenistwo duchowe, gnuśność, przeciętność, byle jakość. Drodzy, nic tak bardzo nas nie usypia, jak połowiczność, życie przeciętne. Sen oznacza tutaj chłód, życie chłodne, życie, w którym nie ma temperatury miłości. I wreszcie ten sen może oznaczać śmierć. Można tak usypiać, że nawet nie wiem, kiedy wchodzę w śmierć. Już nie daję życia, nie przyjmuję życia. I można ten czas przeżywać jako czuwanie.
Gregoreite. To jest bardzo mocne słowo. Na innym miejscu czytamy je. Czuwajcie. To, to oznacza bądźcie gotowi. To znaczy czynna miłość. O jaką gotowość chodzi? No gotowość na przychodzenie tego, który jest źródłem miłości. Gotowość na przyjmowanie Jego obecności, Jego miłości. Czy jest we mnie taka gotowość? Codziennie, od rana do wieczora. Czy jestem gotowy, by otwierać się na Jego Słowo? Gotowy, by codziennie to Słowo przyjmować? Gotowy na Eucharystię? Gotowy na spotkanie z człowiekiem? Gotowy na te łaski, które mi teraz przynosi, które mi przyniesie dzisiaj, wieczorem, jutro, rano. Czy modlę się o taką gotowość? Gotowe jest serce może moje, gotowe jest serce moje, modli się psalmista. Czy ja mogę o moim sercu sobie tak powiedzieć? Jestem nieustannie gotowy na przyjmowanie Twojej miłości, miłości innych i gotowy na dawanie tej miłości. Drugi kontrast, drugi sposób przeżywania czasu. Noc i światło. Noc oznacza tutaj przeżywanie czasu jako czasu próby, ale także czasu zła i pustki. Drodzy, dla wielu, może dla wszystkich, ten czas ostatniego roku, dwóch, który przeżywamy, może wydawać się takim czasem, czasem nocy, czasem próby. Kiedy ta pandemia, to zło odejdzie, kiedy nas wreszcie opuści. Ale można ten czas próby tak przeżywać, że czekamy jedynie bardzo biernie i wtedy pojawia się pustka. Można ten czas nocy przeżywać ciągle przeklinając rzeczywistość, ciągle narzekając, nie mam tego, nie mam tamtego, ciągle mi czegoś brakuje. Ale można także ten czas przyjmować inaczej, jako czas, w którym otwieram się na światło. Tak, bo zauważmy, w Ewangelii czytamy, że światło przecina noc. Światło usuwa noc. On jest tym światłem. Jeśli więc On przychodzi, żyjemy w czasach ostatecznych, to znaczy, że to światło jest. Trzeba je zauważyć. Jakie światło dostrzegłem w tej nocy pandemii? Jakie światło, na które się otworzyłem, przyszło do mnie?
Może to światło polegało na tym, że zacząłeś Bogu za wszystko dziękować, że uświadomiłeś sobie, że wszystko jest łaską. Budzisz się rano zdrowy. Dziękujesz Bogu. Możesz przeżyć ten kolejny dzień. Dziękujesz Bogu. Możesz być na Eucharystii. Jaka to łaska, uświadomiliśmy sobie, zwłaszcza w tym czasie. Dziękujesz Bogu. Uświadamiasz sobie, że On jest w Słowie. Nawet w tych najbardziej mrocznych dniach dziękujesz Bogu. Pamiętam, że kiedy rozpoczęła się pandemia, otrzymałem takie zaproszenie, by przeżyć z wami rekolekcję w godzinie próby. Tak je nazwałem. Bo uświadomiłem sobie, że to jest czas próby, ale nie taki czas próby, w którym Bóg nas doświadcza i to jeszcze On jest winowajcą. To On wymyślił tę pandemię. Nie, nie. On przychodzi ze światłem właśnie w godzinie próby. W tej godzinie, w której mogę dać się przyjąć przez słabość, przez zło, ale mogę otworzyć też, otworzyć siebie na nadzieję. Czy ja tak czas przeżywam, jako czas nadziei, czas horyzontu życia, cokolwiek się nie dzieje. Trzeci sposób przeżywania czasu. Wskazują na nie symboliczne lampy. To lampy świecące, bo zaopatrzone, i gasnące, bo niezaopatrzone. Mogę być jak lampa świecąca. Codziennie daje się zaopatrzyć. Zaopatrzyć przez Jego łaskę, znowu przez Jego Słowo, przez Eucharystię, przez miłość, przez Jego natchnienia. Oliwa, którą zaopatruje te lampy, to miłość Jego. Naprawdę On codziennie przychodzi, by wypełnić moje serce miłością. Ale czy jestem naczyniem otwartym na jej przyjmowanie? Czy dbam o siebie od rana do wieczora? Czy nie jest tak, że jestem tak bardzo zagoniony, że gasnę? Gasną moje siły, gasną moje pragnienia, gasną moje oczekiwania, Gasn, gaśnie moje nastawienie do życia, do nadziei. Zaczynam gasnąć, jestem zmęczony. Im więcej zmęczenia, tym bardziej lampy gasną. W zmęczeniu chodzi często o to, że zajmuję się jedynie sobą, że nie dostrzegam, że On codziennie mnie zaopatruje na wiele sposobów. A więc, czy jestem jak lampa zaopatrzona?
Czy jak lampa gasnąca, bo już od dawna zaniedbuję siebie, zaniedbuję modlitwę, sakramenty, zaniedbuję spotkania z ludźmi, zaniedbuję rodzinę, zaniedbuję moje powołanie, czy zaopatruję. Codziennie chce mnie zaopatrywać, bo codziennie i nieustannie przychodzi. Kolejny kontrast, bardzo mocno nazwany u Mateusza. Mądrość i głupota. Czas można przeżywać mądrze i głupio. I widzimy to w zachowaniu tych kobiet. Mądre kobiety mówią nam, jak mądrze przeżywać czas. Są dalekowzroczne. Jest w nich długomyślność. To znaczy nie patrzą na doraźność jedynie, na tę chwilę. One ciągle patrzą w przyszłość, ciągle patrzą w horyzont życia, do którego przychodzący zaprasza. Ciągle gotowe na przyjmowanie miłości, zajęte nieustannym czekaniem na przychodzącego tu i teraz. I można czas przeżywać głupio, żyjąc jedynie z dnia na dzień. Niech będzie jak ma być. Niech jest jak jest. To jest taki czas, który nazwałbym czasem rezygnacji. Rezygnacji z życia twórczego. Już nie pamiętasz o tym, by wypełniać lampy swojego życia oliwą. Nie pamiętasz o tym, by dbać poprzez przyjmowanie łaski o siebie. Żyję z dnia na dzień. Głupie to życie. Może mnie zranić przypadkowość, pośpiech, życie byle jakie. Życie, w którym, jak już powiedzieliśmy wcześniej, gasnę. I wreszcie wspomniałem już o tym, przeżywać ten czas tak, że mam świadomość i staję codziennie przed drzwiami otwartymi. Budzę się, otwieram oczy i uświadamiam sobie, że przede mną drzwi otwarte. On mi otworzył drzwi, aby przeżyć kolejny dzień. Otworzył drzwi na nadzieję. Otworzył drzwi na przeżycie tego dnia, w którym być może może się wydarzyć coś niezwykle dla mnie ważnego. Być otwartym na każdą godzinę, na każdą chwilę.
I można przeżywać czas, jakby drzwi były ciągle zamknięte. Wydaje mi się, że Bóg jest zamknięty na mnie. Inni są zamknięci. Taka wewnętrzna, nieznośna kwarantanna. Taki lockdown. Nie. To nie On mi zamyka drzwi. Prośmy o to, abyśmy my nie zamykali się. Znowu powtórzę, nie zamykali na Jego przychodzenie, na Jego łaskę. Chciałem to wprowadzenie przeżyć razem z wami, mając w tle świętą ikonę Zmartwychwstałego. Bo ta ikona przypomina mi nieustannie, że właśnie żyję w czasach ostatecznych. Że On mnie ciągle, jak prarodziców Adama i Ewę, wyprowadza z czeluści, z ciemności. Ciągle podaje mi rękę, abym wychodził ze snu i czuwał. Podaje mi rękę, abym nie dał się pokonać ciemnością w godzinie próby, ale przyjął Jego światło. Podaje mi rękę, bo, bo chce mnie nieustannie zaopatrywać swoją łaską. Podaje mi swoją rękę, to znaczy podaje mi słowo, które mnie uczy mądrości, jak przeżywać dzień po dniu, ciągle otwarty na zmartwychwstałego. I podaje mi rękę, bym nigdy nie zwątpił, że On zawsze jest otwarty na mnie. Bym zwłaszcza wtedy, kiedy wydarzyło się, że znalazłem się w ciemnościach grzechu, słabości, w czeluściach jakiegoś zagubienia, bym nigdy nie zwątpił, że On przychodzi i podaje mi rękę, bo chce razem ze mną przeżywać wieczność. Zakończę słowami, ostatnim wołaniem w Biblii naszym do Jezusa. Pamiętamy te słowa. Maranata. Mówimy, przyjdź Panie Jezu. Ale w tekście Apokalipsy dosłownie słowa brzmią: Maranata, przychodź, Panie Jezu. Nieustannie przychodź, Ty, który kiedyś przyjdziesz raz ostatni i chcesz wszystkich mieć ze sobą na uczcie, byśmy razem mogli się tam spotkać. Pomódlmy się o to przed snem.
A teraz wam błogosławię i na tę noc, i na nowy dzień, ten czas przychodzenia Jezusa Chrystusa, który trwa. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.